Wczoraj mówił pan bardzo kategorycznie, e, słuchałem tego, nie, że, że rozgrywamy mecze na czterech, dlatego żeby nie było koncertu życzeń.
Że budujemy cztery, chyba że budujemy sześć. Nie, ale panie redaktorze, robimy y, euro na czterech stadionach, chyba że robimy na większej ilości, ale to otwiera pole do negocjacji i lobbingu wielu miast.
Szef gabinetu politycznego w Ministerstwie Sportu tak stanowczy już nie jest.
Ani w Warszawie, ani we Wrocławiu, ani w Gdańsku nie zamówiono jeszcze nawet projektów tych stadionów, już nie mówiąc o samych pracach wykonawczych. Także jest ogromne ryzyko, że spotkamy się z bardzo dużymi trudnościami, żeby móc te stadiony zrealizować w tych miastach. W związku z powyższym jest, powiedziałbym, bardzo duża szansa na to, ale pewności nie ma, że jakieś mecze będą się mogły rozgrywać w Chorzowie.
Na razie więc na Śląsku dezorientacja, a to i tak więcej niż w Warszawie, Gdańsku i Wrocławiu, gdzie stadiony to wciąż
Projekty w fazie wyobraźni człowieka.
No, ale to też już coś, prawda?
No tak.
Robert Jałocha, Aktualności.